Tak z lotu ptaka wygląda teraz zniszczony Bachmut. Siły rosyjskie ostrzelały pozycje ukraińskie przy użyciu zakazanej przez konwencję genewską amunicji fosforowej i zapalającej. W nocy z niedzieli na poniedziałek ukraińska obrona przeciwlotnicza zestrzeliła trzydzieści pięć rosyjskich dronów Shahed. Zaatakowano Kijów i Odesę. Ułamki strąconych maszyn spadły na budynek mieszkalny i samochody w stolicy Ukrainy. Kilkoro mieszkańców zostało rannych. W Odessie rakiety uderzyły w magazyn produktów spożywczych, ale również w budynki rekreacyjne na brzegu Morza Czarnego. Na szczęście nikt nie ucierpiał. dwudziestu trzech cywilów zginęło, a prawie pięćdziesiąt osób zostało rannych w wyniku ataków na obwód chersoński na południu Ukrainy. W czasie wystąpienia w Hadze prezydent Zełenski zaznaczył, że tylko w kwietniu Rosjanie popełnili ponad sześć tysięcy zbrodni wojennych, w których zginęło dwustu siedmiu cywilów, w tym jedenaścioro dzieci.
We all want to see different Vladimir
Oczywiście wszyscy chcemy widzieć tu innego Władimira, tego, który zasługuje na skazanie za zbrodnie wojenne. A to musi się stać tutaj, w Hadze, w stolicy prawa międzynarodowego.
one who deserves
Jestem pewien, że zobaczymy go tutaj, kiedy wygramy.
sentenced for these criminal actions right here, the capital of the international.
Zwyciężymy. I nie tylko na polu bitwy, nie tylko z tą agresją.
Z kilkudniową wizytą w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie przebywał wicepremier Mariusz Błaszczak. Minister Obrony Narodowej R P odwiedził amerykańskie zakłady, w których produkowane są systemy artylerii HIMARS. Już w połowie maja pierwsze wyrzutnie będą w Polsce. Jest to broń, która sprawdziła się na ukraińskim froncie.
Jeszcze w tym roku utworzymy Centrum HIMARS, podobne do Centrum Abrams, jakie już funkcjonuje w Polsce. Naszym założeniem jest to, aby Centrum HIMARS stanowiło hub do serwisu i produkcji HIMARSów nie tylko na potrzeby Polski, ale także na potrzeby państw europejskich.
Od początku rosyjskiej inwazji Polska przekazała napadniętemu sąsiadowi ciężki sprzęt wojskowy. W ostatnim czasie Ukraina złożyła też zamówienia na uzbrojenie polskiej produkcji, armatohaubice Krab, karabinki Grot oraz transportery opancerzone Rosomak. Natomiast Pentagon ogłosił kolejny pakiet pomocy dla Ukrainy. Będą to haubice, rakiety lotnicze i amunicja artyleryjska o wartości trzystu milionów dolarów.